Yo, siemanko, z tej strony Kacpereson, to jest, widzowie, kolejny odcinek i dzisiaj, widzowie, gramy w Muscle Simulator. Nie więcej tak, widzowie, tak chyba się nazywa. I to widzowie, w tej grze chodzi o to, aby, widzowie, nie więcej, jakby właściwie jak widzicie, musimy tutaj być, kurczę, upakować. Musimy być najsilniejszymi tutaj ludźmi. No w tym odcinku na pewno to mi się nie uda zrobić, ale pewnie gdybym tak pakował, pakował, to w końcu przypakował. Mamy tu jakieś białko, co to jest? Aha, to jest za robuxy, to nie. No mamy statystyki. Aha, siła 5, trwałość 120, wysokość 1,24 m, 1,24 m, szybkość 15. A, no szybkość pewnie można zwiększyć na tych bieżniach, nie? Jak widać. Ale okej, dobra. To mamy walkę, możemy się napierdzielać. Więc idźmy do... O, idziemy go bić. O, chodź tu. Musisz zginąć. Chodź tu. No. Więc widzę, na takiej zasadzie to działa. O nie! Ała. Ale patyczki. Ale widzę, jestem... Zeszły we mnie tylko patyczki, nie? No. Dobra, lecimy teraz tam. O, mogę to bić? Mogę? Chyba nie. Dobra. Na razie pakujmy to na tym, tutaj gdzie widzicie. O! O, ale to leci. O! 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 Okej. No i tak mamy pakować, nie? Super, no to ta gra jest trochę nudna. Ja bym wydał trochę robuxów, żeby to się było ciekawe, ale no nie mam, widzowie, jestem biedny, wiecie. Ja to nie ja. To szukamy problemów. To nie ja. No, ja mu nic nie robię, więc on nie ma po co mnie bić w ogóle. On se idzie, on ma to gdzieś. Mamy 13 siły. Kogo? Dobra, chodźmy na tego. O, chodź się bić, a nie. Za debil. No dawaj, no. Zobaczymy, kto ma większą siłę. <laughs> O, widzę, patrz. Pierwszy mój kill. I boom, leży. Dobra, mamy go. Esunia mordeczki. Lecimy z nimi. Nie ma ich. Ja nie mogę. Dobra, no i tyle, no. Pakujemy, pakujemy, pakujemy i tak jeszcze trochę i będzie. Dobra, patrz to, co rozrobię teraz. A, chciałeś mi pewno, a, wiedziałem, że mnie chcesz zaatakować. Ej, a mogę na ten murek wejść? Ej, chodź tu. <laughs> Haha, Ezunia. Ezunia z tobą. Ale S, widzowie. No, no i elegancko. I możemy sobie pakować. Ale tam pajk jest duży, widzowie. Patrzcie tam. Jaki tam to jest bydlak, ej. Się go boję tam. Ja się go tam boję, ej.
No ja wiem, dobra, chodźmy się z kimś bić, ale takim na moim poziomie. No dobra, to jest na moim poziomie na pewno, no. No fajny typ do prankowania ogólnie. Dobra, dobra, czekaj, odejdę trochę, bo on mnie dosięgnie. On tu może prawie wejść, dobra, nara. No idź sobie, no ja tam jestem, no ja tam jestem dalej. Dobra, dam mu się widzowie zabić, bo on, o. Dobra. No, uspokoił się. Dobra, chodźmy tą babkę znów zabić. Patrzcie to. Jak dostaję. Jak dostaję. Albo ciebie dawaj. No dawaj, się bijemy. Szukamy problemów. Jesteśmy widzowie jak Pudzian. O, nie no, nie no, przecież Pudzian ten nie szuka ten, ale mi chodzi, że wyglądam jak... Nie no, nie wyglądam może jak Pudzian. <laughs> Ten to wygląda. Kurczę, jak jakiś Pudzianowski. A ten co te, on robi jakiś zakazany trik, tak nie wolno. Ej, ej, bacon. Aha. On coś chciał zrobić, o tą o nie, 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 o Jezus. Co to było? Dostałem strzała. Dobra. Mamy pana Dawida. Super, a ciebie mogę zabić? Nie, ja mu nic nie zabieram nawet. Ja mu nic nie zabieram. Dobra, mamy 26 siły. Na razie, no coś tam mam, coś mi się tam powiększyło. Ale nie za dużo. O nie, ej, on szuka kolegów na mnie. Tamten. On ten chudy szuka na mnie kolegów, żeby mnie pobić. Czekajcie, idę go zabić. Bo ile ja mu zadaję w ogóle? Au. Nie. Czemu ja umarłem? Dlaczego? Ja nie miałem umierać. Ja nie miałem umierać. To wy macie umierać, nie ja. No trochę mu zadaję. Już. No patrz. I dół leży. To jest naprawdę... Tylko że to jest taki jeden chudzierlak chyba. A nie, tam jest jeszcze jedna na siłce tam. No dobra, mamy zaraz 3... O, 30 siły właśnie dobiłem. I czy coś ten... No na pewno mamy więcej tej siły, nie? Na pewno więcej zadajemy niż normalnie. Ale no nie wiem, czy wystarczająco. Dobra, pomóżmy temu typkowi, okej? Pomóżmy temu typkowi. Ty! Masz jakiś problem do niego? Wyjaśniam cię, rozumiesz? W 3 sekundy cię nie ma. W 3 sekundy cię nie ma. Pomogłem typkowi. <laughs> Ej, mogę do niego wejść? <laughs> Jak on ma łeb mały.
O. Dla niego to jest nic. Ty, no ale co ty mnie? Nie, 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 ja nie chcę stąd zejść. Ja chcę tu być. Ale ona mnie... Dobra, no to chodź, no chodź się bić. O kurde. Ej, ale ja nie miałem do ciebie problemu, ziomek! To oni mieli, nie ja. Idź do nich, z nimi porozmawiaj. O, no właśnie. No. I bardzo dobrze. Dobra, już ci oddaję. O, no widzisz, nawet nie muszę ci oddawać, no. Ale to ja też mogę. No nie mogę. Ale jesteś debilem. Jak jesteś debilem, nie? Dobra, na glebę go. O, on mnie nawet trafić nie może, bo... O, co to? Co on zrobił? Co jest? Co to było? Ej! Ja się nie umawiałem na taką grę. Co to było? Dobra. Chodź tu. Ja go nie połamnę. O! No nie. Nie damy rady z nim. Byśmy musieli bardziej przypakować chyba. Dobra, pakujemy, widzowie. Na razie pakujmy. A później pójdziemy się może trochę z nimi pobić. Przepakujemy tak mocno, że zabijemy każdego. Ale ta dziewczyna też szuka problemów, ja widzę. Dobra. Dobra, ja mam taki plan na niego. No i ten plan działa w 100%. Patrz, jak dostaje, ale dostaje bomby, nic nie może zrobić, nic nie może zrobić. Jest. On w ogóle mnie... Ała. On mnie w ogóle bić nie mógł, nie? Ja nie wiem dlaczego, ale on mnie w ogóle nie mógł bić. Słaby jest po prostu, nie umie trafiać. O, na typie będę, ty. Ej, a ja bym chciał się tam dostać. Ej, mordo, pomóż mi tam. No nie, ja nie chcę cię ten. Ja nie chcę cię bić. Bo i tak cię nie zabiję, <laughs> więc po co miał... O! Jestem! Nie! Byłem! Byłem na nim! Mordo, weź jeszcze raz! Daj mi wejść! Bo jak mnie wybiło, ej. Mordo, daj mi wejść. O! Ale nie o takie wybicie mi chodziło. No nie, widzowie. Lipa jest trochę. Dobra, przypakujmy. Przypakujmy trochę teraz. Mamy, moi drodzy, 43 siły.
Więc musimy bardziej przypakować. Ten to w ogóle robi jakimś, nie wiem, co on robi, nie? Ale na pewno robi jakiś bóg dziwny. Co on robi? Ej, czemu on robi przysiady? To się nie przysiady. To nie przysiady, to są te. Są te takie inne te. Nie wiem, jak to się nazywa. Jak co się tak robi w szkole pewnie nieraz na WF-ie robicie takie o. Wiecie, to tak musicie, nie wiem, do ziemi dotknąć tak. Jakoś to się tam ten. Baba! Chodź, się zabiję. Pa. Pa! No nie mogę jej dobić, no. Chodź tu! Chodź tu! Jesteś moim celem! Chodź tu! Czemu, dziadzia? No nie! Ła! Pobił mnie. Za bydlak, kurde. O, teraz, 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 teraz. Masz problem. Ale ziomek, ja cię nie chcę bić. To chyba ty mnie chcesz bić. Widać. No i co? No ale no. Nie no. Mordoczko. O. Pa, jesteśmy jego duchami, jestem jego duchem. <laughs> Jak te anioły i diabły tak na tych ramieniach, tak. On chce też tam wejść. O, ej mordo, ej, dasz mi tam wejść? Ej, daj, nie zabiję. Jest. Jestem! Su! O tak, teraz ja jestem bossem. Patrzcie, widzowie. Jestem najpotężniejszą osobą na tej ziemi. Ja tu teraz rządzę, jestem waszym bossem tutaj. I co? Ezunia, mordeczko. Mamy, moi drodzy widzowie, tutaj 55 siły. Wyglądamy już dosyć git. Dobra, chodźmy się z kimś bić i zaraz będzie, widzowie, koniec odcinka. Zabijmy tego. I dobra, zabijmy, dobra, walić ją. Chodźmy teraz na jakiegoś takiego typa. Wiecie. Na przykład na niego. Tylko że on awczy. Widzowie, no trochę to potrwa, zanim ja go zabiję, nie? Ja praktycznie w ogóle go nie zabiję. A ją? No nie, no tutaj, bo tutaj wszyscy są jacyś tacy, zobaczcie. <laughs> Ja nie mogę nikogo zabić. Ja jestem słaby. Dobra, widzowie, mam nadzieję, wam się odcinek spodobał. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku i na razie.